Za nami ferie dla uczniów z województwa małopolskiego. Zimowa przerwa międzysemestralna w regionie tarnowskim upłynęła bardzo spokojnie.
Ferie przebiegły w sposób bardzo spokojny, bezpieczny. Nie odnotowaliśmy zdarzeń, które by wpływały na bezpieczeństwo zarówno zorganizowanych form wypoczynku, jak i niezorganizowanych form. No, takich zdarzeń nie mieliśmy.
Policjanci byli i będą obecni na stokach. Dla uczniów województwa małopolskiego to już koniec ferii, ale właśnie teraz rozpoczynają przerwę inne województwa.
Nasi policjanci od szeregu lat pełnią służbę na zorganizowanych terenach narciarskich. Ta służba pełniona jest co najmniej od, od pięciu lat. W tym roku takich policjantów, którzy pełnili służbę na terenach narciarskich, było już pięciu. Do tej pory dwóch naszych policjantów taką służbę pełniło. Na naszym terenie, na terenie działania Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie mamy trzy stoki. Jest to stok w Siemiechowie, stok Lubince i stok w Jastrzębiej. I tymi, te stoki są objęte naszymi patrolami. Zadaniem policjantów, którzy pełnią służbę na zorganizowanych terenach narciarskich, jest dbanie o bezpieczeństwo osób korzystających z tych stoków. Oczywiście z naciskiem dla najmłodszych uczestników, bo tutaj nam zależy przede wszystkim na tym wydźwięku profilaktycznym tejże akcji, wpisującym się w akcję ministerialną Wspólnie dla Bezpieczeństwa na Stoku, która została uruchomiona w tym roku. Ja chcę powiedzieć, że ta służba, jeżeli chodzi o naszych policjantów, przebiega w sposób bardzo bezpieczny. Policjanci nie odnotowali jakichś większych zakłóceń ładu czy porządku. Oczywiście zdarzają się jakieś drobne wykroczenia, które są represjonowane. Zwracamy też uwagę na bezpieczeństwo osób korzystających ze stoków. Tutaj chodzi nam generalnie o katalog F I S, czyli korzystanie ze, z kasków ochronnych os- osób, które mają poniżej szesnastego roku życia. I na to policjanci też bardzo zwracają uwagę. Oczywiście zwracają też uwagę na stan trzeźwości uczestników stoków, a także, tutaj chcę to podkreślić, na stan, stan trzeźwości osób, które wyjeżdżają z tych stoków, ponieważ te osoby po skorzystaniu z nart, z jazdu na, na, na stokach, oczywiście siadają później do samochodów. I, i tu trzeba też powiedzieć, że policjanci bardzo często kontrolują osoby, które wyjeżdżają ze stoku narciarskiego.
Jako ostatnie od jedenastego do dwudziestego szóstego lutego odpoczywać będą uczniowie z województwa dolnośląskiego, mazowieckiego, opolskiego i zachodniopomorskiego.